No i co? Jestem, moi drodzy. Wróciłem właśnie. Zostało mi jeszcze 40 km. Wróciłem ze Szwajcarii po 2,5 roku w Szwajcarii, 10 latach w Niemczech. Wracam do Polski, wracam do Was. Będziemy robić filmy. Teraz one będą regularnie. Jak mogliście zauważyć, w ostatnich tygodniach mniej mnie było. Ale było to związane właśnie z tym, że się przeprowadzałem, zakończyłem umowę o pracę. Inne sprawy musiałem zamknąć. Garaż wysprzątać, jak widać, cały warsztat. Teraz przewożę to w sobotę do warsztatu na Nowej Hucie i zaczynamy teraz na poważnie. Filmy będą co najmniej raz w tygodniu, jak się uda, to może częściej. Teraz w sobotę właśnie jadę rozładować maszyny. W poniedziałek niestety nie udało mi się tego wcześniej zrobić, a miałem to w planach już w styczniu, założenie spółki z o.o., ale nie dało się, bo z jakichś względów został mi zablokowany dostęp do platformy ePUAP, z której można podpisywać pod profilem zaufanym dokumenty, ale mi się to nie udało. Dlatego teraz razem z moim biurem księgowym będziemy to załatwiać w poniedziałek. I potem dalej będziemy popychać sprawy do przodu. W środę, czwartek, piątek mam pierwsze warsztaty, ale nie u mnie w warsztacie, tylko w takiej małej firmie, która zajmuje się naprawami podzespołów do tramwajów właśnie w Krakowie. Może tam chłopaki mi pozwolą nagrać jakiś filmik i będziemy działać teraz. Na Facebooku, na YouTubie tradycyjnie i na TikToku. Także no będzie grubo. Poza spawaniem jeszcze trochę będę opowiadał właśnie o tym, jak to wygląda z otwieraniem firmy w Polsce, przede wszystkim spółki z o.o. Czy to się opłaca, jak to zrobić i czy nie wyjdziemy na tym lepiej niż na przykład na ryczałcie. Także wszystko będę Wam pokazywał w najbliższych filmach. Będzie dużo nowego sprzętu, trochę właśnie wiedzy takiej księgowej, jak spawacz ma się ogarnąć, żeby na tym dobrze wyjść, a nie żeby dopłacać do biznesu. No i wspólnie będziemy się uczyć. Także jadę do domu, do żony, do córki i odezwę się do Was później. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia.